To bajo jajo to...
Napisz na tym, na wojpie.
Witamy w Al-Mazrah.
Są i Polacy.
Eksploracja oraz zbieranie łupów i danych zapewni wam nowe misje i cele.
Don't kill me, please.
Spodziewajcie się oporu ze strony sił miejscowych i innych operatorów.
Don't kill? Kill, kill. Nie ma don't kill.
Wieża?
Wierzę, wierzę. Mam Feneka, to tak na sprincie będę biegł.
Nikogo nie widzę.
Czyli na wieżę cisnę.
No to Czech. Yy, Węgier.
I'm solo.
Ja też.
Po coś w las solo?
Dowódca do Ultra jeden. Wywiad potwierdza, że watażka Annar o kryptonimie Piroman jest w okolicy. Jest za niego nagroda. Możecie ją zgarnąć.
Po staremu wjeżdżam od razu tą linką. Dobra, jestem na górze.
Czysto.
Mamy tu cel.
Tu są. Płyną. Płyną wodą.
Ruszam tutaj. Wróg tutaj.
A jakby mu taki jebnął? Ale dał nura.
O, ja dostałem. Ja dostałem łepek.
Ultra jeden. W okolicy rośnie aktywność wroga. Bądźcie czujni. Ultra jeden. Sojusznik padł.
O, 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 panie.
Jesteście pod ostrzałem.
Snajper tu!
Zwierzę.
Daj ta spokój. Już zwierzę?
Ultra jeden. Sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Nie.
Nic ci nie będzie, wyliżesz się.
Tak, nic ci nie będzie.
Co, zaskoczył?
Zaskoczył, ale trzy płyty dostał. Ale się skądś bije.
Snajper tu!
Ultra jeden. Sojusznik padł.
O, jeszcze dalej, jeszcze dalej jest.
Jesteście pod ostrzałem.
Chodź, chodź.
Spokojnie, przeżyję.
Tamtemu w banie trafiłem, ale tu łepek wystaje.
Ruszam.
Leży, skurwysynek.
Ultra jeden. Sojusznik padł.
O, dostałem od następnego.
Jesteście pod ostrzałem.
Drugi dostał. Teraz ich pogonimy.
Spokojnie, zajmę się tobą!
Dostał, leży następny.
Pięknie.
Ultra jeden.
O, wjechał do nas ty.
Jesteście pod ostrzałem.
Brawo.
Ultra jeden, zabijanie operatorów, wyznaczono nagrodę za głowę.
Skąd on się to kurwa wziął?
Dobrze przemyślcie ataki.
To jest od nich chyba.
Ultra jeden, pobliski operator wzywa wsparcie medyczne.
Nie widać nikogo na B S P.
No, nie, nie widać.
Tak, dwóch strzelało, snajpiło, a trzeci się wpierdolił.
Tak. Dalej strzela.
Spokojnie, przeżyję.
No ciekawe, co tam tych dwóch teraz zrobi. Dobra.
Wrogi snajper.
Ultra jeden, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Radek.
Już jestem, już jestem.
Nic nie będzie wylizać się.
Kurwa, ale ma wali ładnie. To się lekko wychylisz i leci od razu.
Ładnie wali, ale chyba też już płytek nie mają, wiesz?
Dobra, strzela.
Ultra jeden, sojusznik padł.
Coś tu się strzela na dole.
Jest, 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 jest tu w drzwiach.
W drzwiach.
Helkę wziął.
Po botach nie można. Po botach nie można.
A to bota? Helka?
Tak.
Tak, tak, wali tutaj do botów.
Wrogie siły specjalne namierzone.
Widzisz?
Tutaj.
No jest w drzwiach, bo bije się tam.
Jest.
Dostał. E, to od nich są.
Ultra jeden, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Leży.
Spokojnie, zajmę się tobą!
Snoopy.
Jeszcze boty ich tam orcują.
Można by ich skrócić. Bo tu z dachu można przy, przez prześwity ich dojechać.
Ruszam tam!
Kolejne boty idą.
Mhm.
No to chodźcie. Lecimy ich czy nie?
Dawajcie.
Dobra, widzą, że lecimy. Kurwa, nie trafiłem.
Ruszam tam!
Rozkładam sonar.
Kurwa, ja mam Feneka tylko.
Pod nami.
Tak.
Dobra.
Kurwa, tu cień mój widać. Może nie grają na pełnej rozdzielczości, co?
Może nie.
Uciekł na tył. Tam pobiegli.
Ruszam tutaj.
Na dach będą wychodzić.
Jeden leży.
No ładnie.
U ciebie?
Hej, trafił mnie z tego.
Wkraczacie na obszar zakazany. Ultra jeden, uwaga, za strzelanie do operatorów grozi list gończy.
Zabiłeś go? Zabiłeś go. Elegancko.
Dobra. Mamy obydwu zabitych. Pięknie.
Ultra jeden, w okolicy rośnie aktywność
Wyszli.
Medyk, dwójka.
wroga. Bądźcie czujni.
O kurwa.
Ło, co mnie tak leje?
Broń.
To fajnie, ale nie mam plecaka.
No ja właśnie też.
Ty, Irek, jaką masz dwójkę?
Dwójkę zwykłą.
Tu jest jeszcze dwójka.
Tu medyk jest. Gdzie jesteś?
Tu jest dwójka duszek.
Ty tam. Dobra, poczekaj.
Bierz duszka.
Dobra, ja wziąłem i medyka, nie? Dobra, teraz na sklep by się przydało pójść.
Tak, na sklep, bo ja też nie mam ani płytek, nic, kurde.
No to chodź.
Kastow. Lepszy od Feneka będzie?
O, pewnie tak.
Tak, bo Fenek jest w wodzie, dobry.
Fenek pod wodą nie strzela?
Jak nie?
Yy, F tak.
F tak, przepraszam.
A ja mam Feneka, miałem.
Dobra,
Tu jest jakiś ładny kastet.
bierz to, co na ziemi. Coś jedzie.
Bot.
Dobra, płytki jeszcze na ziemi. To są boty?
Na pewno?
Jeżdżą jak opętane.
To gracz.
Nie.
Nie, no boty. Boże, co tu się dzieje?
Jeszcze osiem płytek zostało.
Pancerz tutaj.
Ktoś na plecach chce?
E, ja bym poprosił.
Radek,
Kurwa. Gdzie ja tego Feneka zostawiłem?
Ja mam średni.
kasy daj trochę. Spider.
Aha, czekaj. Helikopter.
Trzymaj trochę.
Boty.
W razie co, to wiesz.
Dobra, ja.
Dobra. Yy, poczekajcie, gdzie ten trup był?
Autko. Lecimy.
Na tego trupa się chciał wrócić jeszcze. Może być to z górki, przy luką. Bo tu nic nie widzę na póki co. Jakiś był.
Oznaczam wrogiego bojownika. Ruszam.
Jest bot.
Ultra jeden, średnie zagrożenie w tym sektorze. Uwaga, zbliża się do was wrogi opancerzony dowódca.
Jestem pod ostrzałem!
Juggernaut.
Wrogi B S P w sektorze.
Panowie, ja mam dwa B.
O, teraz można.
Ja mam dwa B S P, to puszczę.
A my mamy trupa.
Nasz B S P w powietrzu. Wróg strzela z moździerza!
A.
Nalot.
Kryć się!
Nalot, Radek. Gdzie on uciekł?
Na twierdzę.
Tam są.
Ruszam tutaj.
Ruszam tam.
Ruszam.
Na żółtym też jest.
Tak.
Na plecach na twierdzy mamy.
I tak, tak, i tu jeszcze jeden jest. Ej, tu jest Irek trójka, jakbyś chciał.
Torba na pancerz tutaj.
No i gdzieś tutaj ten jeden łazi.
Proszę o przelot zwiadowczy.
Sojuszniczy B S P aktywny.
Jest pod nami.
Ultra jeden, tu dowodzenie, wrogi B S P w powietrzu.
O. E, masz Radek, nad tobą jest.
Mam jednego.
Dobra, no to ten jeden tam był nad tobą.
Ultra jeden, nadciągają wrogie posiłki.
A ten to B S P odpalił?
Tu dowódca, wiatr niesie radioaktywną chmurę.
Cholera.
Powinniście niezwłocznie się
Tu jest, na
Ruszam tutaj.
ewakuować.
żółtym.
Gdzie ta trójka była?
Ja mam dla ciebie jedną, ci wziąłem w
No tu na górze. Na górze, jest na żółtym. Pod nami na żółtym.
Cel zlokalizowany.
A jaki kurwa skradak. To ja widzę go. Tu leci.
Ruszam.
Mam tu amunicję!
Widzisz go?
Dobra, ten wyszedł tutaj, panowie.
Mam wroga.
O kurwa, ile botów.
Uwaga, pobliski operator potrzebuje pomocy medycznej.
Kontakt!
O kurwa, uciekł. O!
Ultra jeden, sojusznik padł.
Już wiem.
Jesteście pod ostrzałem.
Na mnie.
Spokojnie, zajmę się tobą!
Zabiłeś go, Irek? Nie widziałem w ogóle tego. Znacznika. Jednak chujowy jest ten custom.
Alt F cztery zrobimy.
Macie wszyscy trójki? Wszyscy, dobra.
Ja to nie mam mamo. Muszę sobie rzucić skrzynkę.
Mam tu zmodyfikowaną broń.
Rzucam skrzynkę z amunicją, bierzcie.
Kurwa, nożyka nie ma.
Masz, ja ci rzucę nożyk.
Nóż do rzucania, tutaj.
Tu masz.
Nóż do rzucania, tutaj.
Boże, celownik termo, jak to mnie irytuje.
Nie wiem, jak można z tym grać.
Nie wiem, ja to wkurwia, jak sam pół ekranu mi zasłania. Dobra. Padamy stąd.
Mamy wszystkich? Mamy, no to co? Strefa idzie, to trzeba powoli się wynieść robić.
Prywatnego możemy kupić w sklepie.
Widzę pojazd.
Ultra jeden, wrogi oddział poszukuje waszej skrzyni z łupem. Namierzają wasze pozycje.
No patrz.
Z tyłu, za nami B S P.
Uważajcie.
Palili.
To nasze. To tam ci co odpalili.
A to... Aha, to jeszcze tamto.
Tylko tu bezszare jest, to trzeba się zwijać.
Jeszcze, jeszcze na nas polują.
Dobra, ja mam B S P w razie czego.
To co prywatne?
A jak chcesz.
Czy walczymy?
Walczymy. Zatankuję ci furę. O.
Ostatnie będzie gdzieś tutaj pewnie.
Trafili mnie! Jestem pod ostrzałem!
Stacja zaopatrzeniowa tutaj.
Trafili mnie! Jestem pod ostrzałem!
Stacja zaopatrzeniowa tutaj. Znalazłam łupy.
No nie w tą stronę skręciłem.
B S P zaawansowane. Musimy dalej.
Padamy. No i siedzisz, i siedzisz z tyłu.
Skrzynkę robimy.
Co robimy?
Mhm.
Skrzynkę?
Nie słyszę.
Skrzynkę czy za... robimy zaznaczoną? Zrzut.
Ale no, dlaczego nie?
Aha, a tam dwa auta stoją akurat.
Botów.
Mam tu łupy.
Ultra jeden wróg zgromadził średnie siły na tym obszarze.
Robiona. Karta do budynku jest, Radek, masz? dwadzieścia jeden?
Mam, mam, mam. Mhm.
Dobra.
Stacja zaopatrzeniowa tutaj.
Obrywam!
Ostrzał moździerzowy.
Zrzucili. Na, na czerwoną wieżę rzucili.
Ruszam tam.
Co, nie bierzemy ostrzału?
Jak, jaka jest możliwość, to bierzcie.
Znaczy ja nie mam kasy.
Bo ja mam ten, ja mam...
Ja nie.
To czekajcie, ja wam rzucę kaszę, no, patrz.
Dawaj, Radek, dawaj do środka, szybko, szybko, szybko.
Idę, idę.
Dawaj.
W sektorze rośnie aktywność
Nie,
Oj kurwa, co ja robię?
wroga.
snajperkę se zostaw.
Miejcie oczy szeroko otwarte.
Kasę zostaw. Naciśnij gałkę prawą, to całą kasę wyrzuci.
Dobra, już, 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 już.
Tylko chodź weźmiesz ostrzał. Dobra, y, trzym... Nie, to trzymaj to.
Yy, już,
Albo Irek.
Mam tu ostrzał moździerzowy.
już, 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 już.
Ruszam tam.
Wiesz, Radek?
Tu są gracze, idą do nas. Gracze idą do nas.
Radek, bierz i spadamy.
Ile?
Dawaj.
Uwaga, Ultra jeden. Nadciąg...
Ultra jeden, zbliża się ewakuacja.
A, kółeczko. Ostatni jest przy tym.
Oznaczam lądowisko.
Za tym. Za ambasadą.
No, no.
Za ambasadą, za akademią. No idą za nami.
Za nami jadą?
Mhm.
A tu.
Ruszam tutaj. Mamy tu trochę łupu.
A.
Przy zrzucie są. dwadzieścia sekund będziemy mieli B S P.
Ultra jeden, Dino cztery zbliża się do strefy lądowania. Zabezpieczyć ją.
To wbijamy na ten budyneczek?
Pod ostrzałem!
Kurwa. Mamy B S P.
Dino cztery do Ultra jeden. Czekamy na was. Do strefy ewakuacji, szybko!
Zostaw boty, zostaw boty, Radek.
Ich nie zabijaj.
I uważaj, bo będziesz miał ten graczy zaraz na plecach. Idą.
O, wow, wow, dostałem już bańkę.
Ruszam tam.
Idą z trasy snajpią.
B S P ma mało paliwa.
Ale jeszcze jakaś helka leci.
Kurwa, boty mnie piorą.
To co, lecimy do tego, do helki?
Nie, bo nalot ci rzuci, będziesz...
Aha, no też prawda.
Ultra jeden, czekamy jeszcze minutę.
O, dostałem plombę. Snajper.
Biegiem do punktu ewakuacji.
Cel oznaczony.
Ruszam tam. Jestem pod ostrzałem!
Jeden nie żyje.
Dobra. Przed helkę nalot puścić i tyle. Tylko tyłem można wejść?
Ruszam tutaj.
Chodź, Irek, chodź.
Kontakt!
Ultra jeden, operator w waszej okolicy podbił ostrzałem. Przygotujcie się do walki.
Trzymać ogień!
O Jezu.
Ultra jeden, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Obity do zera, do zera.
Nie mów, że wypadłeś.
Ja się podnoszę. Kurwa, nie podlecę.
O, w las.
O.
Sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
No ja padłem.
Ultra jeden, sojusznik padł.
A, trudno.
Jesteście pod ostrzałem.
Poleciałeś, Irek, chociaż?
Tak.
A, no i dobrze, to wylecisz.
Zabiłem wszystkich.
No i dobrze. Ja poleciałem, ale jako trup. Czy wypadłem?
A, a mnie niestety, kurwa, wyjebało.
Ja poleciałem jako trup. Nie jak oni.
No nie, chyba właśnie nie było. Że chyba, że cię podnieść zdążył chyba.
Nie, ja mam, ja mam wyeliminowane.
Aha.
No dobra, Irek odleciał.
No nic, operatorów dwóch mam.
Wiesz, co mnie cieszy? Że oni nie odlecieli.
No, dokładnie.
Średnio. <laughs>